Hej, witam Was w pierwszym vlogu w tym roku razem z Leosiem. Zresztą, jak pewnie widać i <laughs> słychać, e, jestem chora. Nie miałam wcześniej ani siły, ani czasu. E, znaczy, czas to pewnie był, ale nie miałam siły nagrać nic e, przez <laughs> na samym początku tego roku. Zresztą zrobiłam też sobie <clears throat> małą przerwę po e, vlogmasach, jednak to nagrywanie codzienne e, filmów, no to wiecie, trochę czasu na to też <laughs> schodzi. Stwierdziłam, że pomimo tego, że <laughs> czuję się dalej tak y, troszkę źle, ale że y, dzisiaj i tak jest piątek. Jesteśmy już po pracy y, i ja będę się zabierać tutaj za sprzątanie mieszkania, y, a Filip pojechał na y, zakupy, y, plus jeszcze do apteki, <laughs> bo y, na przykład syrop na kaszel mi się skończył. I przy okazji później Wam powiem mniej więcej, bo tutaj mam czytnik. No, właśnie na święta dostałam czytnik. I ostatnio czytam sobie książki właśnie na nim. I ostatnie trzy przeczytane w zeszłym roku, Leoś mi przestawia cały czas telefon. Ostatnie trzy książki przeczytane w zeszłym roku były właśnie z czytnika. I w tym roku przeczytałam już też dwie. I trzecią zaczęłam wczoraj. Także czyta mi się na nim bardzo dobrze. Trochę więcej Wam opowiem o książkach, jakie aktualnie czytam później, myślę, ewentualnie jutro. No raczej wątpię, że ten filmik się pojawi w tym tygodniu, ale może gdzieś tam yy, później, nie wiem, może w tygodniu po prostu go wstawię. Zobaczymy. Ewentualnie na jeszcze kolejny tydzień będzie, po prostu ten jeden tydzień potrzebuję jeszcze takiej przerwy, żeby w ogóle E, wrócić z powrotem do takiego nagrywania. E, jeszcze tu mnie wszystko boli, bo mam katar. Ten katar mnie tak zdenerwuje. Normalnie chyba bardziej niż ten katar. Więc ja się zabieram tu za sprzątanie. Być może jakieś urywki wam tu pokażę, zobaczę. Tak, nie wiem, czy wam będę pokazywać, zobaczymy. Em, muszę na pewno jeszcze wyciągnąć, e, bo e, koce wyprałam te, co są tutaj na sofie, dlatego teraz tu leży e, ten wsowy, tu leży szary, <laughs> podobny kolor do tamtych, ale to jest taki mniejszy. Tak się zastanawiam, czy nie zacząć. Nie, chyba zacznę od kuchni. W kuchni zawsze naj, najszybciej widać jakikolwiek efekt. E, a zmywarkę mam chyba czyste, to muszę wyciągnąć ze zmywarki, pochować brudne i już będzie od razu trochę przyjemniej. E, wtedy kurze tutaj w pokoju, łazienkę chyba zostawię na koniec po prostu. Później muszę jeszcze wodę dolać do e, robusia, bo widzę, że się pali na czerwono. To zakładam, że o to mu pewnie chodzi. Dobra, wiecie co? Zrobię wam taki mały update. Ja ogarnęłam kuchnię, mm, tutaj salon, powiesiłam pranie yy, i złożyłam to, co było wcześniej. E, także teraz myślę, że jeszcze mi została chyba tylko em, łazienka do ogarnięcia. Mm, no i wtedy puszczam robusia, żeby on już sobie odkurzał. <laughs> Ale Osinka e, kręci się wszędzie tutaj za mną. E, no i mi powiedzmy, że pomaga, albo raczej nadzoruje. Dobra, ja już mam sprzątnięte, teraz już sobie usiadłam, wzięłam sobie skyr do picia. Leoś sprzątał sobie za mną. Teraz już odpoczywamy, czekamy, aż Filip wróci z zakupów. Hej, witam się z wami kolejnego dnia i dzisiaj jest już lepiej. Zresztą z, chyba to też widać. Moja grzywka to... Nie wiem, wkurza mnie ostatnio. Dlatego jest na razie taka odgarnięta. Ja przed chwilą wzięłam leki i spałam. Ale teraz jak mam chwilkę, to wam trochę powiem mniej więcej o tym, co czytałam w ostatnim czasie. <clears throat> A o, w sumie jedną, pierwszą część mam nawet w papierze i tą papierową też czytałam. E, czy, przeczytałam tą jeszcze akurat w, w zeszłym roku, na koniec dosłownie. E, przeczytałam właśnie Okrutnego Księcia po raz, nie wiem, drugi albo trzeci. E, bo raz czytałam chyba z biblioteki, raz czytałam właśnie tą wersję. E, I teraz czytałam na e, czytniku. I przeczytałam całą trylogię. <clears throat> I szczerze najbardziej mi się podobały chyba pierwsze dwa tomy. Trzeci był taki średni dla mnie. Ale nie zmienia faktu, że się wkręciłam w książki tej autorki i zaczęłam czytać... <clears throat> Zaraz wam powiem, tylko włączę sobie czytnik. Swoją drogą czytnik, jak go wzięłam, jak go wyciągnęłam z pudełka w Wigilię, Tak, on był naładowany i ja go ładowałam dopiero siódmego chyba stycznia pierwszy raz, także też spoko. I aktualnie, <laughs> jak widzicie, tutaj nie są wszystkie książki, które przeczytałam, bo nie wiem dlaczego, ale tylko na Wi-Fi, tym tutaj u nas w mieszkaniu, wyrzuca mi książki czasami z biblioteki. Dlatego ja się staram pobrać <laughs> książkę na czytnik i wyłączać w ogóle całkiem Wi-Fi. Bo na przykład u rodziców tego problemu nie miałam, ze swojego telefonu jak sobie udostępniałam internet, też tego nie miałam. Więc to jest dziwne, ale już się przyzwyczaiłam, że tutaj Wi-Fi jakoś inaczej działa. Także wkręciłam się właśnie w książki tej autorki. Przeczytałam już, tak jak mówiłam, Okrutnego Księcia, Złego Króla, Królową Niczego. Aktualnie czytam Las na granicy światów i myślę, że w ogóle ten początek roku chyba po prostu spędzę czytając właśnie książki tej autorki, bo jakoś dobrze mi się czyta. Także póki na razie dobrze mi się czyta i się szybko wkręcam w jej historię, to myślę, że, że to jest dobry wybór. A jeśli chodzi o tę książkę Las na granicy światów, to jestem dopiero praktycznie na początku, bo mam rozdział trzeci i to jest dwudziesta piąta strona na dwieście sześćdziesiąt jeden, także tym się zaraz będę zajmować. Zjedliśmy już obiad i ja chyba zaraz włączę tutaj w telewizorze, żeby Leoś nie nasłuchiwał dźwięków wszystkich z otoczenia, bo on już jest tak trochę na czujce. Także ja zaraz włączę coś, żeby leciało, ewentualnie jakąś muzykę, nie wiem, zobaczę. No i zabieram się chyba za czytanie faktycznie, bo po tym jak już zasnęłam i się obudziłam, to już jest mi trochę lepiej. Zresztą dzisiaj tak mnie oczy nie pieką jak wczoraj, dlatego też i wczoraj, i dzisiaj mam okulary, bo nie chcę ryzykować z zakładaniem soczewek. Ale już dzisiaj i tak czuję się lepiej, więc w teorii dzisiaj z oczami nie czuję nic, bo wczoraj to było <laughs> źle, w sensie nie, że były jakieś czerwone czy coś, tylko po prostu miałam taki katar mocny i co chwilę kichałam, że po prostu nie. Bo dzisiaj na przykład już jest dużo lepiej i tak jak jest dzisiaj, to w teorii mogłabym ubrać te soczewki, ale z drugiej strony, tak jak mówiłam, nie chcę ryzykować, a poza tym właśnie mi się przypomniało, że ja muszę zamówić nowe jeszcze, bo powinnam je zmienić. Także będę musiała poszukać jeszcze sobie soczewek i je zamówić. Jeszcze wiecie co, dzisiaj jest trochę cieplej niż wczoraj. Wczoraj na przykład rano jak wychodziłam dla osiem było minus dwanaście stopni, później chyba było minus osiem chyba, a dzisiaj teraz pokazuje minus cztery, więc nie jest już aż tak źle.
Ja sobie czytam dalej książkę Las na granicy światów, bo chyba Wam o niej mówiłam, z tego co pamiętam. Na telewizorze włączyłam Milosiowi, bo Leoś tutaj ładnie sobie śpi, kominek, dlatego możecie słyszeć takie trzaskanie. Aktualnie jestem na sto trzydziestej piątej stronie, rozdział w sumie nie wiem który, zaraz Wam powiem, rozdział trzynasty. Na razie się tak dosyć wkręciłam w czytanie, a książka ma dwieście sześćdziesiąt jeden stron, przynajmniej tutaj na czytniku. Nie wiem, ile ma w papierze, ale na czytniku mi pokazuje, że dwieście sześćdziesiąt jeden. Um, A ja jestem na sto trzydziestej piątej stronie. Wczoraj trochę mocno się wkręciłam w czytanie. I dzisiaj mam nadzieję, że uda mi się przeczytać też dużo. Może nawet uda mi się skończyć tą książkę, nie wiem, zobaczę. I ogólnie dzisiaj jak byłam z Leosiem, to trochę śniegu znowu dosypało. Także Leoś zadowolony. Jedyne co, to jest trochę chłodno w mieszkaniu, bo nawet nie ma dwudziestu jeden stopni. I nie wiem dlaczego, bo jest cieplej na dworze, a przez ostatnie dni, a tu nawet nie dobija do dwudziestu jeden i nie wiem, czy jest coś przestawione, czy o co chodzi, bo jest chłodno. Ja mam zrobioną kawkę w kubeczku, który możecie kojarzyć z vlogmasów. No i tak sobie spędzam właściwie weekend. Głównie czytanie książki, odpoczywanie i ja się czuję już dużo lepiej niż, niż w tygodniu. Wiadomo, mam jeszcze katar trochę, ale już nie jest taki wkurzający, co, co było wcześniej. Jak widzicie, dzisiaj mam na sobie soczewki. To znaczy tylko jedno, że już po prostu ten katar mi na tyle nie przeszkadza, że w ogóle nawet nie czuję tutaj przy oczach żadnego pieczenia oczu, nie kicham co chwilę, bo jak kichałam co chwilę, to to była masakra. A teraz już jest dobrze. Dlatego dzisiaj założyłam soczewki. Wczoraj udało mi się zamówić jeszcze też nowe soczewki. Będę sprawdzać inną firmę, bo z tego co przeczytałam, one są bardziej nawodnione niż te moje. I kupiłam tak, że one będą na trzy mi... Nie, chwila. Raz, dwa, trzy, tak, na trzy miesiące, jeśli dobrze yy, myślę, ale tak, bo jest sześć, sześć soczewek, no to na trzy miesiące. Yy, to zobaczę, czy, które będzie mi się po prostu lepiej nosić. Yy, jeśli na przykład wyjdzie, że, że te są takie niezbyt dla mnie, no to po prostu wrócę do tych, co, co miałam. A tak wiem, że one mają... Teraz nie pamiętam, czy to były... Coś tam było, że one były chyba... Średnicę miały mniejszą, tak mi się wydaje. Bo te moje mają chyba czternaście dwa, a te czternaście. I, i co, czymś jeszcze się różniły. Te mają, te nowe właśnie są bardziej nawodnione. I... E, aha, przepustowość tlenu chyba, czy coś takiego, co tam było. To wydaje mi się, że... Nie wiem, czy dobrze pamiętam właśnie, ale że chyba w tych, co mam teraz, jest większa, jeśli dobrze pamiętam, niż w tych, co zamówiłam. E, ale znowu te drugie są też bardziej polecane e, przy tych, te, które zamówiłam właśnie przy, przy tym, jak się ma bardzo suche oko. A ja czasami mam coś takiego i też mam krople właśnie po to, żeby nie mieć e, takich przesuszonych oczu. E, I no będę testować, jak przyjdą. Liczę na to, że będą, no w poniedziałek raczej nie, może będą wysłane w poniedziałek. To obstawiam, że wtorek, środa pewnie y, będą tutaj już y, w paczkomacie, bo zamówiłam je do paczkomatu. Także ja się zabieram dalej za czytanie y, i być może później będę montować ten filmik, zobaczę. Bo jeśli mam na przykład więcej materiału tutaj, to, to ja go zmontuję jeszcze i być może go wrzucę y, albo właśnie teraz w ten weekend, albo w przyszły, zobaczę. I na pewno, znaczy na pewno nie wiem, czy kolejny filmik to będzie vlog, bo to jest trochę mało czasu, a chciałabym chyba faktycznie nagrać trochę z takim podsumowaniem czytelniczym z zeszłego roku, bo udało mi się zrealizować mój cel, bo moim celem było pięćdziesiąt książek, przeczytałam sześćdziesiąt, ale w sumie chciałabym zobaczyć, obstawiam, że w większości to były audiobooki właśnie, dlatego chciałabym zrobić podsumowanie, w którym bym zaznaczyła sobie, ile książek jest przesłuchanych, ile przeczytanych w papierze, ile na czytniku i wcześniej tam na telefonie, tablecie, bo nie wiem, czy wiecie, czy nie, ja miałam kiedyś czytnik, ale on mi się niestety zepsuł. Na gwarancji go nie przyjęli, jeszcze był, wrócił do mnie bardziej zniszczony niż był i później przez dłuższy czas nie miałam już czytnika i teraz mam znowu, no i uwielbiam na nim czytać. Ja też bardzo lubię książki papierowe, zresztą co widać po moich regałach.
Ale jak na przykład gdzieś jedziemy, czy nawet jak jedziemy do domu, wygodniej jest zabrać mi po prostu czytnik, na którym, bo ja mam wykupionego Empika i łatwiej mi jest wziąć po prostu czytnik, bo tam mam dużo książek do wyboru, a nie muszę dźwigać wszystkiego, a tak resztę mam tutaj. A jak jakieś książki mi się spodobają, co czytam na czytniku, to sobie później będę dodawać do listy książek, które bym chciała po prostu mieć tutaj w papierze, na, na moich półkach. Zapomniałam dograć końcówki do tego vloga. Ja już tą książkę, którą czytałam na poprzednim, skończyłam. Przeczytałam jeszcze inną, ale tej samej autorki na razie wszystko czytam i aktualnie czytam, zaraz wam pokażę co. Tą tutaj. Tą Król Elfów nie znosił baśni. Także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Dlaczego Król Elfów nie znosił baśni? Także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego vloga i widzimy się już niedługo w kolejnym. Pa!